Dlatego zamiast tego chcę Ci dzisiaj pokazać framework i konkretny arkusz, który będziesz miał do pobrania na samym końcu tego filmu, który pomoże Ci przez to wszystko przejść, zadać sobie odpowiednie pytania i zbudować autentyczną, spójną z Tobą markę osobistą, która wesprze Twój biznes. Więc zaczynamy od razu. Pierwsza rzecz, o której musisz się zastanowić, to jest to, kim byłeś 2 do 5 lat temu. To właśnie ta perspektywa paru lat życia pomoże Ci określić trzy najważniejsze perspektywy. Po pierwsze, Twoje życie osobiste, po drugie, Twoją karierę i po trzecie, Twoje relacje. I teraz w tych trzech rzeczach zastanawiasz się, co najbardziej Cię nie satysfakcjonowało, co było dla Ciebie najtrudniejsze w tym okresie i co wtedy już chciałeś zmienić. I tutaj mega ważne jest, żebyś wypisał swoje personalne historie, głównie oparte na błędach, które później w perspektywie tych następnych 5 lat poprawiłeś, zmieniłeś i były lepsze. W moim przypadku taka zmiana nastawienia pomogła mi odkryć to, jak mogę pomagać moim klientom. Nie musiałem być już mistrzem świata i największym celebrytą na YouTubie po to, żeby coś komuś przedstawić. Zamiast tego pokazywałem to, że jestem o krok przed kimś, kto miał podobne doświadczenia, kto miał podobne trudności.